Wyobraź sobie, że ktoś po twojej śmierci wyjmuje ci mózg przez nos. Brzmi jak horror? Dla starożytnych Egipcjan to była codzienna praktyka. Mumifikacja była dla nich świętym rytuałem. Ale to, co się działo z ciałem, było brutalne, precyzyjne i pełne tajemnic. I nie, nie robili tego z miłości. Robili to, by dusza mogła przeżyć wieczność. Proces mumifikacji trwał około siedemdziesięciu dni. Ciało było myte, oczyszczane i balsamowane, ale najpierw trzeba było usunąć wnętrzności. Serce, uznawane za centrum myśli i duszy, zostawało w ciele. A mózg? Wydobywano go przez nozdrza za pomocą metalowych haków. Dosłownie, rozbijano kość sitową i wyciągano mózg kawałek po kawałku. Pozostałe organy, płuca, żołądek, jelita, trafiały do czterech naczyń kanopskich, każde chronione przez innego boga. Aby zachować ciało, zasypywano je solą, natrunem na kilkanaście dni. Później zawijano je w setki metrów bandaży, często z amuletami i złotem między warstwami. Niektóre mumie mają ozłocone języki, bo wierzono, że zmarli będą mogli mówić w zaświatach. Zdarzało się też mumifikowanie zwierząt, kotów, ibisów, krokodyli, a nawet byków. Arystokraci mieli mumifikację premium. Ale biedni? Czasem ich ciała były po prostu zalewane smołą i zawijane w byle co. Co ciekawe, nie wszystkie mumie były przeznaczone do pochówku. W średniowiecznej Europie mielono je na proszek i sprzedawano jako lek. Serio. Dla Egipcjan mumia to nie była tylko tradycja. To była przepustka do wieczności. Ale patrząc na metody, trudno nie zapytać, czy to duchowe poświęcenie? Czy może brutalna technologia przetrwania? A ty chciałbyś zostać zmumifikowany? Zostaw komentarz i daj suba.